Ulala, witam na kolejnym odcinku Resident Evil siedem ze strony NOCTIS. Zaczynajmy! Wcześniej pokonałem pierwszego bossa, udało nam się bez kłopotu. Była epicka walka, zacznięta, ale było spoko. No i lecimy dalej. Teraz sobie kupimy te tutaj. To nam przyspieszy wszystko i T P. Tu mi będzie brakowało jeden, jedną monetę. Tu mamy pistolet, a na pistolecie to mi nie zależy. Tutaj mamy kasetę. Nie mamy kasety. Może się gdzieś kaseta znajdzie. Dobra, wykorzystajmy monety, żeby mieć z głowy. No i brakuje nam tylko jednej, a my sobie idziemy. Tutaj piła to nam się nie przyda. Tak mi się wydaje. Dobra, chyba ktoś dzwoni. No, dzwoni. Mamy telefon na linii.
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here?
Yes. Now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia.
Is there a way to get it out?
We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone.
All right. So where is it?
If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it.
All right.
<sighs> I just hope you can handle my mother.
Your mother?
Be careful. They'll be looking for you.
Dobra. No mamy kolejne zadanie od Zoi. A jeszcze jestem w tym miejscu porozglądam. Może coś tu będzie. Dobra, no idziemy tutaj na bagno. Czy jak to każdy woli. Port. Stare miasto. Czy stary budynek? Stary budynek. Amunicja.
Dobra. Jest spokojnie. Dobrze nam tu idzie. Tutaj mam schemat pomieszczenia. Tutaj nic nie ma. Tutaj chyba tylko tyle. No ja sobie wykorzystam amunicję do rozwalenia kokonu. Dobra. Dobra, trzeba rozwalić ten kokon. Dobra, jeden kokon rozwalony. A my to sobie weźmy piłę. Dobra, rozwaliłem dziada. Skubany nieźle lata. Tu jest taka lokalizacja, że tu będziemy musiał... No. Szkoda mi miotacza ognia będzie używać. Użyję pistolet. Dobra, my tam pójdziemy później. Dobra. Dobra, no my rozwalimy tylko ten ostatni kokon i będziemy lecieć tam w środku budynku. Szkoda mi miotacza ognia używać. Wolę pistolet. Mamy wytrych. Tutaj się miotacz ognia przyda.
Paliwo będziemy sobie robić, to sobie może zrobimy. Jedno paliwo. Dobra, to my idziemy. Tutaj pójdziemy później. My idziemy tak jak wchodziliśmy na początku. Rozwaliłem kokony. No i tu mamy ostatni kokon. No musimy go rozwalić. Tylko jest na amunicję stracę, ale to sobie później odzyskam. No ostatnie krzykurki. Ale jak to bułka z masłem idzie. Lepiej rozwalam teraz niż później. Bo później nigdy zawsze nie ma czasu. Dobra, i my tu mamy co? Roślinka, brak miejsca ekwipunku. No to wszystkie rzeczy nie da się wziąć. Mapa starego domu, jednak dobra moja. Tu jest to miejsce z tym pająkiem. Tylko że pająka nie mam. Co było na filmie. Jakieś dwa odcinki temu. No i tu mamy kawałek uchwytu od miotacza ognia. No i tu mamy wielki plecak. Z tego się cieszę. Zostawimy sobie tylko wytrycha. Dobra, to my to sobie... Dobra. Nie, nie miałem tego. Miałem to wziąć. No my tu sobie będziemy tworzyć paliwo. To jest... Dobra, napoje to jeszcze by się przydadzą. Co my tu mamy? Pro... Amunicja od pistoletu to jednak była, myślałem, że do strzelby. Amunicja do pistoletu to mam pod dostatki. Do shotguna mam mało. Dobra, zapisy się nie będę robił, bo mam nadzieję, że nie zginę.
Wytrych nam się przyda. Tu mamy apteczkę. Dobra, to teraz nam się przyda, a my sobie idziemy. Tutaj nam brakuje pająka. Dobra. Dawaj wytrych. Już widać jakieś kokony. To... Otwieraj to, bo coś idzie. Apteczka. Dziękuję za apteczkę. No i bułka z masłem. Dobra. Mamy to z ognia. No to fajnie. Jakoś dobrze nam idzie. Dobra. To jedę to schować. Do skrzyneczki. Po to było mi potrzebne stracić amunicję od pistoleta, później żeby sobie je odrobić. Ja misję logistycznie. Dobra, chowamy. Dobra, zostawmy sobie jedno. Drugie, to nam się chętnie przyda. No i, i jedziemy na spokojnie. Musimy pająka znaleźć. Ja chyba wiem, gdzie jest. Tylko tutaj się porozglądam. Patrz. Tutaj były takie, takie te... Gdzie to jest? Nie z tej strony. Babcia się zbugowała.
No i my tutaj tym. Właśnie mi o to chodziło. Dobra, mamy paliwo, paliwo. No świnkę. Właśnie mi o to chodziło. No i teraz idziemy tutaj na dół. Kucnijmy. Mamy drzwi. Tam jest Mia. Mamy figurkę tą kamiennego pająka.
No more bullshit, Mia.
No się robi ciekawiej.
I know, you're right, and I always wanted to tell you, but but I just, I can only remember a little, and the rest is just gone.
Daddy, right? <laughs> You mind if I uh, borrow mommy for a little bit? Don't you stand there. Do something!
Dobra, porwał Mia. Trzeba go dorwać.
Stay the fuck out!
Dobra. Musimy iść dookoła. No, to będzie najlepsze rozwiązanie. Nie chcę tracić paliwa. Znaczy benzynę. Dobra. Dobra, ona tam jest. My się chowanego bawimy. Dobra, chowa się. Mam nadzieję, że pójdzie prosto.
Told you you don't belong out here.
Dobra, biegnij. Biegnij. Zamknij drzwi. I się udało. Teraz wkładamy pająka. No i wtedy sobie zrobimy zapis. O, udało się. Ale miałem szczęście. Dobra, to my idziemy sobie zrobić zapis.
Tylko sobie schowamy. Dobra, zostawiamy to jak jest. No ale mam to amunicję do stworzenia amunicji do strzelby, czy nie ma? Amunicja. Utwora amunicja od pistoletu. Mija, mija, mija. Ska. Chemia, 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 nie. Dobra. To mamy jeszcze czasu. I to dużo. A my sobie jedziemy w akcji. Dobra, idziemy tędy, gdzie byliśmy. Tutaj mi przejście otworzyła sobie. Ale na pewno będą pająki. Cholera jasna. O mój Boże.
Fuck, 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 fuck.
Kurwa, kurwa, kurwa. A, ale nie mogę sobie tego darować. Dobra, no i jesteśmy tu. Tutaj gdzie byliśmy Zoe. Bo Mia to była, już nie pamiętam. No i tutaj mamy notatnik. Możecie sobie to przeczytać. Na spokojnie. Tutaj potrzebujemy klucz. No i nie mamy klucza. Dobra. Chyba Kolumba jest na dole. Tak mi się wydaje. Fajnie nam się wszystko zbiera. Mamy Kolumbę. No to ładnie. Teraz nam jest potrzebny klucz tylko. No mamy zapis. Tutaj wkładamy Kolumbę. No i będziemy most podnosić. Taki mościk. Nie wiem, kto to był. Kolumba wróciła do nas.
Powinienem się pozbyć jednego chemikalia. Tylko się boję, że ona znowu to powróci. Dobra, jednak nie, tylko te jej owady były. Mamusia za nami chodzi i nas ściga. Dobra, chowamy. To będziemy musieli przynieść tu. Mam pięć amunicji, jedna w magazynku. Trochę słabo. Dobra, idziemy na drugą stronę. O mój Boże. Po, poczekajmy. Może ona nie wyjdzie tu. Mam nadzieję. Zrobimy to na spokojnie. To mam pomysł. Jedziemy na speedrunnie. Jedziemy na speedrunnie. No i się udało. Tylko będę musiał... No i mam kolejny most podniesięty. To my tutaj mamy apteczkę, po co nam aż tyle tego. Tutaj mamy klucz wrony. Amunicja, paliwa, moneta. Chyba ciekawkę sobie załatwimy. Gdzieś był klucz wrony potrzebny u góry albo gdzieś na dole. Dobra, chowaj się. To my sobie idziemy tędy. Idziemy do wyjścia. Jak to nam ładnie idzie.
Kiedyś będziemy robić takiego challenge'a. A ja z tym muszę iść tutaj. Bo miejsca nie mam ekwipunku. Wbijamy do środka. Musimy się pozbyć. Kobola nam, niech nam już nie jest chyba potrzebna. Apteczka też nie. Dobra, mogę zostawić. Silnik. Tutaj mamy. Będziemy mieć super moc. Dobra, ciekawka. No i nam nawet... Dobra, no i... No i pięknie. To my sobie idziemy tędy. Bo to gdzieś tutaj było. Klucz wrony, jak duch zapamiętał. No i wkładamy klucz wrony, otwieramy drzwi i jest to tam w starym domie nad wodą. Nie wiem, ja by to bagno nazwał. Dobra. To my sobie zdmuchmy paliwo. Ile mamy? pięćset plus tam jest dodatkowo. Tutaj mamy granatnik. Dobra, to ja się cieszę. Tu mamy amunicję. Jest to będę chciał to wziąć. Ja tu wrócę za chwilę. A to jest, co tu jest dziwnego? Obojętnie gdzie zostawiamy sprzęt, to możemy go w każdym miejscu wziąć, gdzie znajdziemy taką skrzynię zieloną, co nam to pokazuje. I takie skrzynie były w Residentach, no bo to było w starych tych Residentach. Dobra, granatnik nam nie jest potrzebny, to oswajamy sobie go. Klucz wrony. Nie w tą stronę.
To my sobie idziemy. A granatnik nie wiem, czy mi się przyda, czy mi się nie przyda, ale wolałbym go mieć. Dobra. To jednak było odpis. Tutaj mamy tego. Drugą figurkę. Dobra, no i lecimy do zapisu i tam chyba sobie zakończymy. Jak dobrze nam pójdzie, no to. Dobra, na bagnach będzie zapis. No, i tak chodzi graficznie, to jest na, naprawdę pięknie i fajnie się w to gra. Mi się tam podoba. Mam nadzieję, że wam tak samo się spodoba seria. Bo ten jest jeden nie jest drugi, ale, ale ma taki fajny klimat. Powrót do korzeni. Co? Co to było? Nie wiem, albo ja to rozpoznaję, albo mnie cofa. No i mnie złapała. Dobra, co my tu mamy? Tu małą roślinkę? Roślinka to nie jest apteczka, to mogę tu użyć. Dobra. To nam się przyda. Mam jeszcze jedna? Nie ma, mamy dwa. Dobra, robimy zapis i kończymy w tym odcinku. Do zobaczenia.